Hamburg. Serce miasta i ofiary słynnej akcji Gomora, które arystokraci świata urządzili w 700 lat diecezji chełmińskiej, warmińskiej. Zaczęli od Rzymu 19 lipca 1943 roku, tam gdzie urodził się 1110 lat temu święty Benedykt V, 2 marca. A potem od 24 lipca do 2 sierpnia Hamburg, alianci, zbrodnia niesłychana. Tu, gdzie umarł na wygnaniu w klasztorze świętego Anskara 132 papież Benedykt V, 4 lipca 965 roku, w stulecie śmierci Anskara w Bremen 3 lutego 865 roku. W tym roku było 1160. rocznica śmierci świętego Anskara w Bremen. Właśnie było promocja Tschentscher, burmistrza Hamburga, urodzonego w Bremen 20 stycznia 1966 roku. Tego samego dnia, co w Ostrowie Wielkopolskim urodził się dzisiaj ksiądz Józef Woźnicki. I tego dnia w Izraelu urodził się Żyd, syn Żydów z Ostrowa Wielkopolskiego. Powiedziano, no nazywa się teraz Jacek Stefański. Razem działają. Wszyscy razem działają. Bóg wszystko widzi, dzięki Bogu. Miasto Maryi, Hamburg, gdzie wygnano Boga, gdzie tyle ofiar ludzkich zostało złożonych na ich ołtarzu. No, mają teraz Mesjasza, Lolka z Wadowic. Ktoś postawił, położył wieniec. Dziwne. Wieniec od miasta.
Przejętego. Jutro będzie świętego Kazimierza, 4 marzec. Koronacja Władysława Jagiełły na Wawelu i urodziny naszej niezwykłej Polki. Tutaj mamy 36 918 ofiar. Boże, Ojcze Wszechmogący, Święty Benedykcie, Monte Cassino, Opacie, wczoraj były Twoje urodziny. I były urodziny Benedykta V, piątego świętego papieża, który tutaj przybył razem z biskupem na wygnanie. Wszyscy święci, święty Boże. 3 luty 2025. Rok Matki Boskiej Nadziei, która pocieszyła i ukazała się, żyjąc jeszcze na ziemi, ukazała się razem z aniołami apostołowi Jakubowi, a potem prowadziła Krzysztofa Kolumba, odkrywcę Ameryki, polskiego księcia. I tylu świętych, i tylu kapłanów, których skazano na śmierć za to, że byli kapłanami Serca Jezusa. Jezu, ufam Tobie. Idę do mojej przyjaciółki, urodzona 13 grudnia w 1913 roku, kiedy w Krakowie na ulicy Szewskiej zaczynali swoje dzieło, dzieło przestępcy, którzy opanowali świat. Jezu miłosierny, który objawiłeś się 13 grudnia w 1707 roku w Krakowie, w klasztorze reformatów Franciszkanów, w kościele świętego Kazimierza. Bo tego dnia córka króla, regentka Bawarii, Wenecja adoptowała syna króla Armenii, Aretina.
Teresa Kunegunda Sobieska, niezwykła Polka, urodzona i koronowana w łonie matki na Wawelu. Jutro będzie również jej urodziny. Urodziny, tak jak nasze. Urodziny, chrzest. Wtedy należymy do Boga Ojca naszego. Miasto Matki Bożej, gdzie możemy się cieszyć. Widzimy, słyszymy. Dziękujemy za wszystkie łaski, które otrzymujemy i prosimy Cię, Panie Boże, o świętych kapłanów. Modląc się za naszych świętych kapłanów, którzy w programie 527 lat zostali zlikwidowani. 527 kapłanów. 13 grudnia 40 rok. Dachau. Przejęte militarnie przez Izrael 18 sierpnia 2020 roku. 18 sierpnia 2021 roku zaczęli miłosierdzie przestępcy Franciszka. Wielka reklama miłosierdzia Franciszka w Dachau, w mieście, 9 języków. 18-letnia Julia.